Z obu stron będą bardzo mocne uderzenia szły, także taka wymiana może się różnie skończyć i nie uważam, że to byłoby coś takiego, co mnie <laughs> skazuje na porażki. Ja byłem w szoku, nie? Że ktoś w ogóle na innym kontynencie, w Kolumbii, w takim kraju ogląda KSW. Jeszcze myślę, że 2 lata temu, jakbyś się zapytał, to bym powiedział, że to w ogóle jest mismatch i że Mamed Chalidow wygrywa bez żadnego problemu z Mariuszem.
Cześć, siemanko, to jest program Klatka po klatce, a tym razem w studiu będę gościł kogoś, kto zmierzy się ze szczecińskim bandytą, z Tomim Bandito Romanowskim. Radek Paczuski jest moim gościem. Witaj, Radek. Spotykamy się po gali KSW 76, której nie byłeś częścią na karcie walk, no ale tam dużo rozstrzygnięć, które ciebie dotyczyły.
Witam serdecznie.
Zacznę może od pytania na temat samej gali, no bo jedna z lepszych gal w tym roku na pewno, ale są też głosy, że jedna z lepszych gal w historii KSW. Zgadzasz się z takim stwierdzeniem?
Zgadzam się. Była to gala, na której było dużo skończeń, dużo nokautów, dużo też trochę takich nieprzewidywalnych zakończeń, więc myślę, że na pewno była to bardzo interesująca gala, bardzo fajna do oglądania i nikt nie był zawiedziony na pewno.
Zastanawiam się, kiedy wyrzuciłeś kupon do kosza na tej gali. Na pierwszej walce?
Po pierwszej walce, tak, na Marka Samociuka stawiałem, ale zaraz sobie dostawiłem jeszcze jeden kupon, gdzie postawiłem typowo dwa pewniaki na Parnasa i na Bartosa. Ostatnie dwie walki zwróciło mi się, także nie byłem stratny.
Słuchaj, tutaj dobrzy ludzie podpowiedzieli mi, żeby zapytać, kto w klubie Unique Fight Club, w twoim klubie jest najlepszym znawcą, jeśli chodzi o typowanie walk.
Wiesz co? Chyba Przemek Szyszka. Przemek Szyszka, on typuje dość tak, że tak powiem, jest bardzo dokładny w tym wszystkim, analizuje i chyba może nie stawia na takie wariaty, raczej na pewniaki, natomiast większość tych kuponów, które stawia, wchodzą mu. Jeszcze mój brat Łukasz, który też cały czas siedzi w tym sporcie, dużo analizuje, on się u nas zajmuje social mediami, też te wszystkie.
Czapki z głów za to, jak się nimi zajmuje.
A bardzo dziękuję w jego imieniu.
<laughs> A już kwintesencją był tweet podczas majowej gali. No to jeszcze Pudzian znokautuje Materlę lujem ogłuszaczem i mamy galę underdogów. Dla mnie i to było przed ich pojedynkiem. Ja po prostu oszalałem, jak zobaczyłem tego tweeta.
To prawda, on ma niesamowitego takiego nosa, też no, czuje sporty walki i też świetnie się odnajduje właśnie w roli takiego twórcy, autora w social mediach.
Łukasz, to zwracam się do ciebie. Prosiłbym o fajne zajawienie wywiadu z bratem na socialach Unique Fight Club. Myślę, że jesteśmy dogadani. <laughs> Wracamy do rozmowy z tobą, bo na tej gali poznaliśmy twojego rywala.
Na pewno to zrobię.
Styczeń Gala XTB KSW 78 i starcie z Tomaszem Romanowskim. Zacząłem, że to jest, bo dla mnie to nie jest Tomi, to jest Tomasz Bandito Romanowski. On miał taką ksywkę na boisku. Jak powstrzymać tego skurczybyka, Radek?
Wiesz co, mam jakiś tam swój plan na walkę, chociaż tak naprawdę do walki jeszcze ponad 2 miesiące, więc na pewno ta strategia będzie jeszcze przerabiana wielokrotnie na treningach, wielokrotnie będziemy na pewno z trenerem Przemkiem Szyszką siadali do walk, bo tak zazwyczaj robimy, że przed walką analizujemy przeciwnika, patrzymy, jakie są jego mocne strony, jakie są słabe i tak będzie pewnie w tym wypadku, więc na razie jeszcze aż tak analizy dogłębnej, że tak powiem, walk Tomka nie robiliśmy. Natomiast taka analiza na pewno będzie i na pewno coś fajnego zaplanujemy, żeby po prostu walka ułożyła się według naszego planu.
Uważam, że mobilność i niskie kopnięcia to może być klucz do twojego zwycięstwa, no bo to pokazał Czarek Kęsik, który do momentu tego nokautu prezentował się całkiem dobrze, tylko ja mogę przewrotnie powiedzieć, że do momentu nokautu każdy dobrze się prezentował z Tomkiem Romanowskim.
Dokładnie, to jest taki sport, w którym jeden cios zmienia wszystko, a Tomek jest to zawodnik, który bazuje na swoim silnym uderzeniu, bardzo mocno uderza lewą ręką przede wszystkim, dynamicznie skraca dystans, bardzo wysoki poziom bokserski, twardy zawodnik, mocny, także no on z tego korzysta i w tych ostatnich walkach wielu bardzo swoich przeciwników znokautował. Także no, fajne walki robił. Ja jestem też strikerem, walczyłem naprawdę z wieloma bardzo mocnymi zawodnikami, takimi, którzy też skracali dystans, też takimi, którzy mieli mocny boks, z takimi, którzy mocno kopali, z wysokimi, z niskimi. Mam tych walk bardzo dużo na swoim koncie i wierzę, że to doświadczenie zaprocentuje.
A lubisz walczyć właśnie z takimi zawodnikami, którzy właśnie, jak powiedziałeś, no raczej nie grzeszy tutaj warunkami fizycznymi w tej kategorii wagowej Tomek Romanowski, ale szybko skraca dystans. Ja jestem zszokowany, jak on pracuje, bo dla mnie on do klatki MMA przeniósł boks po prostu, w taki sposób bokserski skraca dystans. Lubisz walczyć z takimi gośćmi, czy raczej ci to nie odpowiada?
Wiesz co, raczej do tej pory dobrze mi się walczyło z takim typem zawodnika. Zobaczymy, co będzie w klatce, tak? No bo też Tomek jest po pierwsze mańkutem, nie jest praworęczny, tylko jest leworęczny. Skraca bardzo dynamicznie ten dystans. No ale mówię, ja też lubię z takimi walczyć zawodnikami. Generalnie szybko, szybko dostosowuję swoją strategię do przeciwnika. Niekiedy jest tak, że nawet zaplanowaliśmy coś przed walką, a w walce okazuje się, że po minucie ja zmieniam totalnie strategię i ta walka, jakby ta strategia skutkuje, więc ja jestem takim typem zawodnika, który jest w stanie zupełnie inaczej zawalczyć z zawodnikiem X, a zupełnie inaczej z zawodnikiem Y. Także to nawet jak ktoś analizuje moją walkę poprzednią, czy jeszcze poprzednią i będzie chciał się na mnie przygotować, ja jestem w stanie zupełnie zmienić swoją strategię na każdego zawodnika.
Czy wejście w półdystans z Tomkiem Romanowskim to jest samobójstwo twoim zdaniem, czy nie?
Nie, nie jest to samobójstwo, nie uważam tak. Ja mam bardzo silne ciosy i kto ze mną kiedyś sparował, ten o tym wie, że bardzo mocno uderzam, bardzo mocno kopię. Dodatkowo uderzenia kolanami, łokciami. Większość swoich walk wygrywałem przez nokauty, a tutaj mamy małe rękawiczki, także to jest też na pewno zagrożenie z mojej strony, oczywiście z Tomka też, bo też mocno uderza, natomiast tutaj z obu stron będą bardzo mocne uderzenia szły, także taka wymiana może się różnie skończyć i nie uważam, że to byłoby coś takiego, co mnie <laughs> skazuje na porażkę, bo naprawdę bardzo mocno uderzam i wierzę w siłę swoich ciosów.
Jaki ty masz zasięg ramion?
198 chyba jakoś tak.
Wiesz, jaki zasięg ramion ma Tomasz Romanowski?
Nie, nie analizowałem tego. <laughs>
168 cm. Ta przewaga w zasięgu będzie kosmiczna. Żal z niej nie skorzystać.
No tak, no to tylko to tak jak też już wiemy wszyscy, że zazwyczaj Tomek, inaczej, Tomek do poprzednich swoich walk nie wychodził z większym zasięgiem niż będzie miał teraz na moją walkę i udawało mu się wygrywać i wygrywać przed czasem, więc jakby on jest dostosowany, jego strategia to tak jak Mike Tyson, on miał krótkie ręce, ale swój styl idealnie dopasował do warunków, które miał. Tak samo robi Tomek i po prostu wykorzystuje te warunki, które ma, swoje atuty w taki sposób, żeby wygrywać i każdy zawodnik, myślę, inteligentny w ten sposób właśnie walczy. Ja też będę chciał swoje atuty wykorzystać i już 21 stycznia zobaczymy, komu się uda.
Co powinno być twoim atutem w tym pojedynku?
Na pewno zasięg, tak, to już od razu wiemy, że ja mam dłuższe ręce, dodatkowo kopnięcia na pewno po mojej stronie, bo po prostu dużo więcej kopię, mam dużo właśnie doświadczenia kickbokserskiego, więc tutaj praca na nogach oczywiście.
Mhm.
No cóż, też tak naprawdę w ostatnim czasie dużo poprawiłem się grapplersko, bo na tym się głównie skupiamy z trenerem Przemkiem na treningach, że 90% naszych treningów ostatnio to były po prostu treningi grapplerskie, czyli zapasy, parter, no i widzę bardzo duży progres właśnie w tych aspektach, ale wiadomo, no ja walcząc jakby w klatce, myślę, że zawsze będę polegał na tym, co robiłem przez tyle lat. Kilkanaście lat walczyłem w sportach uderzanych i świetnie mi szło, walczyłem z zawodnikami z najwyższej półki światowej i na tym będę chciał właśnie, że tak powiem, polegać w swoich walkach MMA i po prostu będę dążył oczywiście do skończenia przez nokaut.
Czy byłbyś zszokowany, gdyby Tomasz Romanowski próbował przenieść tę walkę do parteru, czy nie?
Nie, nie jestem jakby, wiem, że że tak powiem, taka strategia może być gdzieś tam u Tomka przed tą walką również brana pod uwagę i jakby jestem na to przygotowany. Jestem na to przygotowany, że w którymś momencie może Tomek chcieć sprowadzić, może chcieć sprowadzić na początku, może to być na przykład pod koniec rundy, a może w drugiej rundzie, tak.
No ale ja też, no mówię, no cały czas te obrony przed sprowadzeniami, my tego bardzo dużo ćwiczymy. Wstawania, to wszystko jest, można powiedzieć, na każdym treningu robione. No i z zawodnikami już doświadczonymi teraz sparuję cały czas i widzę, że to fajnie działa, więc to mi daje taką po prostu takie uczucie, że naprawdę ten poziom jest już coraz, coraz wyżej i to nie będzie na pewno takie proste sprowadzić mnie na ziemię.
A kiedy zobaczymy Radka Paczuskiego sprowadzającego rywala do parteru? Bo to też jest ciekawe pytanie.
Wiesz co, już jak przyjdziesz na trening, to zobaczysz wielokrotnie, bo bardzo dużo też sprowadzam ja i <laughs> kto wie, może ja w walce też sprowadzę Tomka, nie wiadomo, tak? Chociaż Tomek też bardzo dobrze broni obalenia, ale dlaczego nie spróbować skorzystać z tego, skoro to wychodzi świetnie na treningu z zawodnikami doświadczonymi, którzy mają wiele walk na koncie i są bardzo kompletni i to wychodzi i działa. Dlaczego nie spróbować tego w walce?
Ja myślę, że walka z Tomkiem Romanowskim to nie jest tylko mierzenie się z jego umiejętnościami, ale to są takie mikroprowokacje. Ktoś, kto nie ogląda walk spod klatki, tego nie widzi. On się śmieje w twarz rywalowi po ciosie, dużo gestykuluje. Jestem ciekaw, czy ty jesteś przygotowany na takie właśnie mikroprowokacje i czy zauważyłeś, że to się dzieje w klatce? Bo Tomek bywa w klatce bezczelny w takim swoim zachowaniu w stosunku do rywala.
Wiesz co, no to każdy ma jakiś swój styl walki, gdzie się dobrze czuje, to się odnajduje w nim. Ja generalnie już mam około 160 walk na swoim koncie i generalnie chyba raczej nie zwróciłbym na to uwagi, bo po prostu każdy robi to, w czym się tu czuje dobrze. Ja będę się skupiał na tym po prostu, żeby wygrać walkę i wygrać przed czasem, a jakieś takie małe rzeczy, jeżeli to komuś <laughs> dodaje wiatru w żagle, no to niech dodaje, tak, ale mi na pewno nie będzie to przeszkadzało.
A podoba ci się w ogóle ten taki, wiesz, styl stargardzkiego zakapiora, jeśli chodzi o Tomka Romanowskiego? Bo mam wrażenie, że kibicom nie i już w mediach społecznościowych są takie podziały. No to jak uważacie, ile procent kibiców będzie tutaj wspierać Tomka Romanowskiego, a ile Radka? Tomek w tym swoim sposobie bycia no nie zjednuje sobie kibiców, tak myślę.
Wiesz co, w tym jakby jak ja miałem kontakt z Tomkiem, to dla mnie się wydaje bardzo fajną osobą.
Ale on taki jest.
No właśnie, więc jakby dla mnie jest fajną osobą, mocnym sportowcem i jakby jeżeli go kibice gdzieś tam nie darzą sympatią, to się trochę bym zdziwił, bo z mojej perspektywy, z mojej oceny no jest to fajny gość, ale wiadomo, no w klatce będziemy się spotykać po to, żeby jeden drugiego znokautować.
A jesteś zszokowany tą jego drogą sportową, bo no jeszcze do niedawna jego rekord wyglądał koszmarnie. Ja mam wrażenie, że to jest jakieś nowe otwarcie w karierze Tomasza Romanowskiego. Co więcej, zmienił kategorię wagową w starciu z Kęsikiem. Nie był faworytem, a on nie tylko wygrał, ale <laughs> jeszcze, nie wiem, czy ty to widziałeś, ja dzisiaj przygotowując się do rozmowy z tobą, odwinąłem sobie tę walkę, stoi Tomek z sędzią, wyjmuje ochraniacz i rzuca zdanie, nie wiem, do kibiców, do narożnika i mówi: hej, to ta kategoria 8-4 to jest dla mnie, czy nie dla mnie?
<laughs> Wiesz co, no tak, Zacznijmy od tego może, coś pierwszego zapytałeś.
Czy jesteś zszokowany tą jego metamorfozą?
Wiesz co, no właśnie, jeżeli chodzi o tą metamorfozę, to tak, popatrzmy na Charlesa Oliveira, który też miał na początku wiele porażek, a później no niemalże nie do starcia. Do tej walki z Islamem Makaczewem wszyscy myśleli, że to jest cyborg, którego już teraz nie bardzo jest ktoś w stanie pokonać, tak? Także on też na początku sporo tych walk przegrał, no a później już same zwycięstwa teraz przegrał, wiadomo, i myślę, że u Tomka jest podobny proces, że on zrobił mega progres, nabrał doświadczenia też do MMA. Niektórzy mówią, że trzeba dorosnąć i myślę, że Tomek dorósł do tego, po prostu jest dojrzały na tyle, że teraz w klatce czuje się dobrze, czuje się pewnie i może wykorzystać w pełni swoje atuty, bo to też o to chodzi. No też zobaczmy na Janka naszego Błachowicza, też gdzieś tam miał wcześniej porażki, później zaczął, kurczę, wszystkich pokonywać i to w jakim stylu. I doszedł do pasa mistrzowskiego UFC, więc MMA to jest taki sport, tak jak żeśmy rozmawiali przed programem, że to nie jest boks, gdzie budujemy te rekordy do 30-0, czasem i dopiero jest pierwsza walka poważna. Tutaj starają się, tak mi się wydaje, że wszystkie federacje zestawiać najlepszych zawodników z najlepszymi zawodnikami, to daje nam świetne widowisko i oczywiście przegranego nie skreślamy, bo to tutaj wszystko chodzi, w tym wszystkim chodzi, żeby najlepsi walczyli z najlepszymi i ten, który przegrał, za chwilę może się odkuć, może się odbudować i znowu być mistrzem, więc to jest fajne w tym sporcie właśnie, że nawet przegrana nie skreśla cię, jeszcze możesz dojść do poziomu mistrzowskiego i toczyć naprawdę fajne boje.
Dzięki temu mamy takie sztosy jak ten, który się zbliża w styczniu, a za nami starcie Pawła Pawlaka z Tomem Breesem. Zaskoczony, że to się tak skończyło, bo wydaje mi się, że Paweł Pawlak, no, gdyby kogoś pytać, to raczej był, jeśli upatrywany w roli zwycięzcy, to raczej po decyzji, a nie w ten sposób.
Wiesz co, troszeczkę znowu kontrowersji <laughs> przy zakończeniu walki.
No właśnie.
Tutaj Tom Breese wskazywał, że został uderzony w tył głowy. Dla mnie takie dziwne trochę zachowanie ze strony Breese'a, bo walczymy przecież do końca i na pewno sami nie sędziujemy walki, tylko raczej czekamy na interwencję sędziego, a nie czekamy na...
No, wyglądał, jakby na nią czekał właśnie.
Tak, on czekał jakby w ogóle na przerwanie walki i później dopiero zaczął wspominać coś o tym, że został uderzony w tył głowy, więc taka trochę dziwna reakcja dla mnie, bo jakby powinien mu ten instynkt fightera podpowiedzieć to, że teraz walczymy do końca, a takie rzeczy to można ewentualnie po walce, tak, czy po prostu czekać, aż sędzia zauważy takie zdarzenie, tak. A Paweł Pawlak w swoim stylu myślę, że dobrze się zaprezentował. No jakby ja też, mi się tak, ja siedziałem dość blisko klatki, wydawało mi się, że Breese z dużym respektem bardzo darzył Pawlaka i bał się tych ciosów po prostu, tak jakby nie chciał wymiany żadnej wchodzi, rzucił parę razy ten prawy prosty, szukał skończenia być może przez duszenie, bo tam próbował się wpiąć za plecy. Nie udało mu się to i jak mu się to nie udało, to mi się wydaje, że po prostu morale spadły I no już tak, dlatego nie podjął do końca walki z Pawlakiem.
To był eliminator do walki w kategorii 8-4. Drugi eliminator w Szczecinie. Tak się zastanawiam, że gdybyś miał na papierze dwóch rywali, Paweł Pawlak, Tom Breese, który byłby rywalem wygodniejszym dla ciebie na tym etapie kariery? Ja nie skreślam absolutnie Tomka Romanowskiego. Mówię o tu i teraz.
Wiesz co, ja w ogóle nie myślałem, szczerze mówiąc, na ten temat. Staram się, jakby jak już dostaję daną propozycję, dopiero wtedy analizować, jak będzie wyglądała nasza walka. Takie trochę gdzieś tam podróże w przyszłość i jakby wyobrażenie tej walki na razie jeszcze myślę, że nie jest na miejscu, chociaż no, teraz już wiadomo, że jest Pawlak zwycięzcą, tak? Więc jeżeli bym wygrał z Tomkiem Romanowskim, z nim bym się mierzył. No i wtedy bym ustawił plan oczywiście na niego, a w tej chwili jakby nie chciałbym tego jeszcze analizować, bo to jest trochę takie myślał indyk o niedzieli, a jeszcze trzeba w sobotę wygrać.
<laughs> Tak. <laughs> Dokładnie.
Więc
Ale mimo wszystko o to zapytam, bo jesteś o krok od walki mistrzowskiej. Biorąc pod uwagę twoje doświadczenie w MMA, bo w kiku w ogóle nie dyskutujemy, ale biorąc twoje doświadczenie w MMA, nie za szybko zbliżyłeś się do tych rejonów mistrzowskich, bo to naprawdę wszystko dzieje się no, błyskawicznie.
wiesz co, dostałem taką szansę, zostałem gdzieś tam zauważony w swoich poprzednich walkach. No nic, tylko się cieszyć. Jest to dość szybko, tak jak powiedziałeś, bo to jest taka transformacja ze sportów z kickboxingu do MMA. Później miałem sporo kontuzji, nie do końca byłem w stanie się rozwijać tak, jak chciałem. No i teraz już niemalże rok mija bez moich kontuzji żadnych i naprawdę rozwijam się bardzo szybko. Ten progres jest z tygodnia na tydzień. Także trzeba brać to, co jest i trzeba, <laughs> kurczę, że tak powiem, próbować iść. No taki był mój cel od początku. Ja tego nie ukrywałem. Jeżeli ktoś się mnie pytał, jakie są moje cele, jakie są moje marzenia, takie są moje marzenia: zostać mistrzem KSW i idę w tą stronę po prostu. Robię wszystko. Ja każdego dnia trenuję 2 razy dziennie po 2 godziny. Naprawdę ciężko trenuję. Naprawdę mam wszystko poustawiane pod to, żeby być jak najlepszym sportowcem. O minimum 8 godzin snu dziennie. Wszystko po prostu jest dostosowane pod to, żeby te wyniki sportowe były jak najlepsze i po prostu taką drogę obrałem. Chcę zostać mistrzem i żeby być mistrzem, to musisz pokonać najlepszych, więc dlatego myślę, że tak szybko taka walka.
Domyślam się, że chcesz do kolekcji dorzucić kolejny pas, bo zastanawiam się, czy jakiś tam na półce leży jeszcze, czy nie.
Jest kilka pasów już na półce, ale miejsce na pas KSW na pewno się znajdzie.
Okej? I jeszcze jeden pojedynek, o którym chciałem z tobą zamienić kilka słów, bo miesiąc wcześniej coś, o czym w polskim MMA huczy się już od, <laughs> nie tylko od ogłoszenia, jeszcze przed ogłoszeniem było głośno. Mamed Chalidow, Mariusz Pudzianowski. Przede wszystkim, kto jest twoim faworytem tego pojedynku, jeśli taki jest i dlaczego?
Ciężko wskazać faworyta w tej walce teraz, aktualnie. Jeszcze myślę, że 2 lata temu, jakbyś się zapytał, to bym powiedział, że to w ogóle jest mismatch i że Mamed Chalidow wygrywa bez żadnego problemu z Mariuszem. No ale tak, wydarzyło się parę rzeczy. Wydarzyło się po pierwsze to, że Mamed został znokautowany. Po takim nokaucie nie wiemy do końca, jak jest z odpornością na ciosy. Mariusz cały czas się rozwija, cały czas on jest cały czas cierpliwy, cały czas, kurczę, gotuje ten kamień, cały czas ten progres jest zauważalny u niego.
Gotuje ten kamień, tak.
Widać, że jakieś kontuzje chyba mu nie towarzyszą, bo Mariusz cały czas jest w treningu, więc to też ma dużo szczęścia, bo już nie jest aż tak najmłodszym zawodnikiem, a cały czas te kontuzje go mijają, także super. No i co, wygrana nad Materlą to też na pewno go uskrzydliło, bo to też takie zwycięstwa dodają ci pewności siebie, dodają ci animuszu. Więc no mówię, tu Mamed wychodzi z porażki, Mariusz wychodzi po zwycięstwie, waga na pewno i siła po stronie Mariusza, spryt po stronie Mameda zdecydowanie i szybkość, tak bym to oceniał. Doświadczenie też mimo wszystko po stronie Mameda oczywiście. I teraz zobaczymy, komu się też uda swoją strategię wprowadzić. Ja gdybym gdzieś tam ustawiał Mameda i był jego trenerem, to doradziłbym mu, żeby po prostu nie wdawał się w żadne bójki.
Żeby pracował na nogach jak Radek Paczuski.
Dokładnie, dokładnie. <laughs> Dużo pracy, dużo pracy na nogach i po prostu nie wdawanie się, nie ryzykowanie niepotrzebnie, bo wiadomo, jak już jest taki zawodnik dużo cięższy, silniejszy, to po co ryzykować, jeżeli możemy wygrać cały czas punktując, a jeżeli się nadarzy taka okazja, że zostanie Mariusz trafiony, no to wtedy możemy pójść za ciosem i gdzieś tam więcej zaryzykować. A tak to myślę, że powinien troszeczkę zmienić taktykę, no bo Michał, wiadomo, stanął w miejscu i to było po prostu jakby woda na młyn dla Mariusza, bo mógł sobie przycelować idealnie, mocno trafić i jak trafia Mariusz, to się czuje.
Ale zastanawiam się, czy Zew tutaj nie weźmie góry, bo jednak w Gliwicach rok temu Mamed też pokazał, dlaczego kibice lubią jego starcia. Wygwizdali Scotta Askama, który nie chciał z nim walczyć w tej samej hali. No a Mamed no troszeczkę, że tak powiem, zagrał na własną niekorzyść, ale on poszedł na wymianę z Roberto Soldiciem. Czy to może mieć wpływ? Gdzieś ten taki podskórny zew, że ja też muszę pokazać swój charakter, to jakim jestem zawodnikiem w klatce.
To wydaje mi się, że Mamed jest bardzo mądrą osobą, mądrym człowiekiem i po prostu <clears throat> przeanalizuje sobie to i już nie będzie popełniał tych samych błędów. Raczej nie, <laughs> Mamed nie jest taką osobą, która znowu by popełniała te same błędy, więc wydaje mi się, że wyciągnie wnioski i właśnie zawalczy zupełnie w inny sposób. Nie będzie chciał niczego udowadniać, że no bo to po prostu czasem jest bez sensu, można w inny sposób wygrać, a w walce z Roberto Soldiciem no, postawił wszystko na jedną kartę, zaryzykował i nie opłaciło mu się to po prostu.
To na kogo stawia Przemek Szyszka, powiedz mi, w tym pojedynku? <laughs>
To muszę się zapytać, jeszcze nie rozmawiałem z nim na ten temat.
Okej. Prośba, żebyś się dowiedział w takim razie.
Jasne, dowiem się i uzupełnimy, że tak powiem, w komentarzu pod filmikiem napiszę, na kogo Przemek stawia.
<laughs> Tak jest. Tak jest. No to jeszcze jedno pytanie, bo tak, 11 gal KSW w tym roku za nami. Przed nami 12, zwieńczenie. To jest taka gala, ona mogłaby się też odbyć tak jak w Japonii się odbywały gale sylwestrowe, jako takie zwieńczenie roku. No powiem tak, raz, że KSW chyba zmonopolizowało ten rynek sportowy i mówię, jeśli mowa o sportowych galach MMA w Polsce, a dwa, no przyjemny był to transfer, przyznaj, bo naprawdę dzieje się w klatce KSW.
To prawda, KSW naprawdę w ostatnim czasie mega profesjonalnie wszystko, znaczy to już jest, no mówię, w mojej ocenie chyba najlepsza gala w Europie, znana za granicą. Wiesz co, tyle gal robią, naprawdę wielu zawodników świetnych zatrudniają. Dla mnie takim punktem odniesienia było to, że ja wszedłem do klubu w Kolumbii, bo byłem na wyjeździe w Kolumbii na seminariach niedawno i wszedłem do klubu randomowego i ten człowiek na recepcji mnie rozpoznał i mówi, ty walczyłeś ostatnio na KSW z Jasonem Radcliffe'em, nie?
Żartuj.
I wygrałeś przez podbródek. I ja byłem w szoku, nie? Że ktoś w ogóle na innym kontynencie, w Kolumbii, w takim kraju ogląda KSW, a oni mówią, tak, my oglądamy KSW cały czas, praktycznie każdą galę analizujemy i wspólnie spotykamy się i oglądamy. Więc to mi pokazało, że KSW jest już firmą nie tylko w Europie, ale i na świecie.
A Łukasz Zaborowski dodał gdzieś w takich dyskusjach twitterowych, że za dużo w Polsce mamy malkontentów, którzy zamiast dostrzegać to, co robi KSW, gdzieś cały czas w kontrze. Bo jest coś takiego, nie ma co ukrywać.
To prawda, a w mojej ocenie jest to super, że mamy taką federację w Polsce, że tylu Polaków, my zawodnicy mamy szansę pokazywać się przed naszą publicznością, bo to często gale są w Polsce, ale też już, tak jak mówię, oglądana ta gala jest nie tylko w Polsce, ale w Europie i na świecie. Więc dla nas jest to super szansa. Teraz te gale są co miesiąc, więc każdy z nas ma pracę, ma okazję pokazania się, pokazania swojego progresu. To już nie są gale 2-3 razy w roku, jak kiedyś były. Więc no, gala się rozwija bardzo szybko i oby tak dalej.
I czekamy na te sztosy. Ja tak już rozmawialiśmy podczas make-upu, że chyba będzie problem ze wskazaniem gali roku, <laughs> bo pewnie po raz kolejny statuetka powędruje w ręce KSW, a będzie z tym problem, bo w grudniu kapitalne zestawienia, a później styczeń, gdzie KSW rozpoczyna rok petardą, petardą, tam między innymi twoje starcie, starcie Arka, powrót Michała Materli, będzie się działo.
Też bardzo mocno.
Ech, nie mogę się doczekać, nie wiem jak ty.
Ja również. Bardzo mocno będzie na pewno i kolejny rok wierzę, że będzie jeszcze mocniejszy niż ten. A w tym roku naprawdę KSW tyle nokautów, nie było nudy. Myślę, że wielu, którzy zaczęli oglądać w tym roku KSW, na pewno się przekonało do sportu walki i na pewno będą z nami w przyszłym roku.
Aby tak się stało. Radek Paczuski był moim gościem. Radek, bardzo ci dziękuję za wizytę w studio.
Bardzo dziękuję.
Czekam na twój pojedynek. Oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału Klatka po klatce na YouTubie. Artur Mazur, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.